Okej.
Siema.
Siema.
Teraz, znaczy zaraz będziemy testować petardy Supergato.
Super Gato.
pięć sztuk w opakowaniu. El Gato Pirotechnik.
Pirotechnika. Kod, kod produktu możecie sobie zobaczyć, bo nie będę go czytał.
Importerem jest Jorge.
Importerem jest Jorge, wyprodukowane w Europie.
C, C posiadają, nek na całość dziesięć gram.
Tak.
Bardzo głośne.
dwa gramy na sztukę. Tak jak mówiłem, no już jakiś czas kupiłem te petardy od Jorge. No i tak jeżdżą, jeżdżą w samochodzie i mówię, w końcu trzeba je nagrać. Już się troszkę zniszczyło opakowanie. Cena ich też około trzydzieści złotych. Ładnie wykonane, bardzo ładnie wykonane. Nek dwa gramy. No cenowo, no to drogo wychodzi, no trzydzieści złotych za ile? Za pięć petard, tak?
Tak.
Kurczę, pięć petard. To po ile? Po sześć złotych? Po sześć złotych jedna petarda, no drogo wychodzi. No, wykonanie fajne, papier fajny, wszystko fajne, no.
Gipsu nie ma.
Gipsu nie ma, no ale słychać tam coś lata.
Gruby ołów.
No ale tak jak mówię, Chińczycy przestali, znaczy przestali Chińczycy produkować. To nie jest to, że Chińczycy, że ktoś nie pojechał od nas do Chin, nie zamówił, tylko po prostu Chińczycy nie produkują. To nie jest tak, że koronawirus i Chińczycy przestali, że nasi nie pojechali i nie pojechali mm, do Chin i nie zamówili petard. Nie, to nie jest prawda. Chińczycy przestali produkować po prostu petardy mocne. I teraz będziemy mocne petardy ściągać z Europy. Pierwszy zrobił to Jorge. Importer Jorge pierwszy to zrobił. A będą z różnych... Słyszałem o Chorwacji chyba. Mówił. Słyszałeś, jak mówił w sklepie skąd?
Nie, nie pamiętam.
Jeszcze... Nie, nie pamiętam. Nie chcę mówić. Tak czy inaczej z jakichś tych krajów takich, co nie są w Unii Europejskiej, będą ściągać, będą przenosić produkcję po prostu do krajów w Europie, ale nie będących w Unii Europejskiej. No i to wszystko. Zaraz będziemy odpalać. Ok, Supergato, największe z, z obecnych petard, które Jorge.
Czyli zielony.
Aha, poza tym Jorge ma ściągać, ma być F P trzy. Już podobno w laboratorium pracują nad F P trzy, żeby miała właśnie pół grama, ponieważ Chińczycy tak uzgodnili w końcu Chińczycy, że będzie petarda miała pół grama i pracują nad mieszanką, żeby strzelała tak jak obecna F P trzy, tylko z pół gramem mieszanki fotobłyskowej. No. No ta ma mieć dwa gramy, tak? No zobaczymy.
Wow!
No, mocno.
Nie no. O rany, ale mi po uchu pociągło. Powiem ci, jak niektóre trzygramowe strzela. Jak niektóre trzygramówki. Ale moc. Rewelacyjnie. Bardzo mocne. Naprawdę. Idzie, idzie po kolei. Czyli te jorgowskie po kolei idą. Eee, od najmniejszej do największej i faktycznie czuć różnicę w tej mocy. Ale jak kopcą. Bardzo dobrej jakości jest mieszanka. Naprawdę drogie, ale świetnie strzelają. No dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie, na razie, cześć.
Cześć.